Uczniowie po wakacyjnej przerwie powrócili do szkół. Rozpoczynający się rok szkolny to dla dzieci i młodzieży szereg obowiązków i okres wyczekiwania na kolejne wakacje.
Przede wszystkim radość, że dzieci wracają, że mogą zobaczyć, co przygotowaliśmy dla nich, a pracowaliśmy bardzo intensywnie przez te wakacje, żeby wróciły do nowych, odnowionych sal lekcyjnych z lepszym sprzętem.
Dla nauczycieli nowy rok szkolny to przede wszystkim chaos związany z zamieszaniem wokół kwestii gimnazjów. Dyrektorzy szkół nie wiedzą, jakie ostatecznie decyzje podejmie rząd Beaty Szydło.
Jesteśmy w dość dużym takim zawieszeniu, kiedy rozpoczynamy w naszym zespole jest i gimnazjum, i jest szkoła podstawowa, kiedy rozpoczynamy rok i nowy rok szkolny, kiedy tak właściwie dość sprzeczne są informacje, czy reforma gimnazjalna jest przesunięta, czy nie, jak będzie wyglądała podstawa programowa, jakie będą przedmioty, jeżeli nasi szóstoklasiści pozostaną na następny rok w klasie siódmej, jakie będą podręczniki, tego pewnie szybko się nie dowiemy. Jestem bardzo zadowolona z efektów, jakie nam się udało wypracować w naszym gimnazjum. Są to naprawdę ciekawe doświadczenia. Pewnie, że w naszej szkole obowiązują pewne zasady, uczniowie o tym bardzo dobrze wiedzą, że regulamin jest przestrzegany i są to bardzo ciekawe sytuacje, kiedy właśnie do naszych byłych uczniów szkoły podstawowej dochodzą nowi koledzy, nowe koleżanki, kiedy wymieniają się swoimi doświadczeniami i kiedy możemy pracować z tym dzieckiem w okresie gimnazjalnym, bo na pewno troszeczkę inaczej się oni czuli. Zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądać.
Ostatnie głosy pani premier w tej sprawie sugerują, że rząd nie chce rewolucji i gimnazja będą stopniowo wygaszane. Dzisiejsi piątoklasiści będą uczyć się w podstawówce już do ósmej klasy. W roku szkolnym 2017-2018 już na dobre wróciłaby siódma klasa. Gimnazja przeszłyby tym samym do historii. 1 września w godzinach rozpoczynających się uroczystości otwarcia nowego roku szkolnego to okres wzmożonego ruchu na drogach. Małopolski Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnowie i Tarnowska Policja jak co roku przypominają kierowcom, aby szczególnie w rejonach szkoły jeździć ze zdwojoną koncentracją.
1 września spotykamy się w rejonie szkół, w rejonie przejść dla pieszych i przypominamy wszystkim, zarówno kierowcom, jak i najmłodszym, czyli uczniom, że wakacje się skończyły, że droga to nie zabawa, że trzeba zachować bezpieczeństwo. 1 września jest takim dniem, w którym rozpoczynamy tą akcję z deklaracji policjantów Wynika, że będą wspierali naszą akcję przez cały miesiąc, a nawet i dłużej, czyli będą przypominać kierowcom, że to nie tylko 1 września, gdy dzieciaki pierwszy dzień przychodzą po wakacjach do szkoły.
W tych dniach na pewno będzie nas można spotkać częściej w rejonach szkół i muszą się przyzwyczaić do tego widoku osoby, które dowożą dzieci do szkół, ze względu na to, że z jednej strony chcemy działać prewencyjnie i uczyć tych bezpiecznych zachowań, zwłaszcza tych najmłodsze dzieci, natomiast z drugiej strony będziemy egzekwować te przepisy, które są łamane przez kierujących i tu nie tylko prędkość, chodzi nam tutaj głównie o dowóz dzieci do szkół, czyli korzystanie z pasów bezpieczeństwa, no i również zatrzymanie oraz postój w celu wysadzenia dziecka do szkoły. Tutaj również będziemy zwracać uwagę, aby to było w miejscach bezpiecznych.
Policjanci rozdawali dzieciom odblaskowe kamizelki, a kierowcom ulotki promujące akcję Zwalniam przed szkołą.
Dzisiaj wspólnie z uczniami 16 LO przy udziale Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego i innych zaproszonych gości wręczaliśmy kierowcom, jak co roku zresztą, ulotki Zwalniam przed szkołą i to kierowcy widać, że już przyzwyczaili się, bo chętnie wyciągali rękę po taką ulotkę.
Akcja Zwalniam przed szkołą od kilku lat przypomina kierowcom w Tarnowie o rozpoczynającym się roku szkolnym. Pod koniec tego roku poznamy dwie koncepcje przebudowy stadionu miejskiego w Tarnowie. Zaprezentowane zostaną także wizualizacje. Przygotuje je firma z Tarnowa, która wygrała przetarg na opracowanie programu funkcjonalno-użytkowego wraz ze zbiorczym zestawieniem kosztów inwestycji. Wpływ na decyzję, która koncepcja zostanie wybrana, będą mieli nie tylko działacze i władze miasta, ale także kibice.
Na mój wniosek Rada Miejska wpisała do wieloletniej prognozy finansowej ponad 20 milionów złotych na przygotowanie i przeprowadzenie modernizacji stadionu. Możemy dzisiaj przypuszczać, że to kwota niewystarczająca. Bardzo będziemy liczyć na dotację Ministerstwa Sportu. W pierwszej części swoich prac ma przedstawić do wyboru dwie koncepcje. Te koncepcje będą publicznie również konsultowane. Zapytamy zarówno użytkowników tego obiektu, jak i kibiców, osoby, które są zainteresowane sportem w Tarnowie. Wybierzemy jedną z tych koncepcji i dla nich będzie przygotowany program funkcjonalno-użytkowy.
Pojemność stadionu będzie wynosiła 12 tysięcy widzów. Dostosowany ma być zarówno do rozgrywek żużlowych, jak i piłkarskich.
Końcówka tego roku to intensywne konsultacje i no wreszcie będziemy mieli jasną koncepcję. Mam nadzieję, że będzie się podobała wszystkim, ponieważ w tym dokumencie, który otrzymamy, Będą zaprojektowane zadaszenia nad główną trybuną, będzie boisko piłkarskie, które powinno odpowiadać już tym bardziej wymagającym normom uprawiania piłki nożnej na stadionie, podgrzewana płyta i tak dalej. To będzie również sala konferencyjna, to będą sanitariaty, to będą rozbudowane sale dla tych, którzy są kibicami, ale chcą mieć swoją galerię. To bardzo często na stadionach, również na stadionach żużlowych występuje, a więc spodziewamy się, że będziemy mogli w przyszłym roku zamówić modernizację i uzyskać nowoczesny stadion w Tarnowie.
Przewidywany koszt budowy nowego stadionu miejskiego wyniesie najprawdopodobniej między 50 a 60 milionów złotych. Miasto na ten cel ma zabezpieczone 20 milionów. O resztę trzeba będzie się postarać w Ministerstwie Sportu, które może udzielić takiej dotacji. Póki co należy się mimo wszystko cieszyć, że coś drgnęło w sprawie budowy nowego stadionu w Tarnowie. Przed nami pierwsza tarnowska mundurowa akcja honorowego krwiodawstwa. W ramach akcji pod hasłem Ratuj życie razem z nami strażacy, policjanci, strażnicy więzienni zapraszają wszystkich dorosłych do oddawania krwi, która zostanie przekazana dla ratowania życia i zdrowia ludzkiego. W tym samym czasie będzie można obejrzeć radiowozy, motocykle oraz wozy strażackie i służby więziennej.
W imieniu policjantów, strażaków oraz pracowników służby więziennej serdecznie zapraszam mieszkańców miasta na jednostkę Straży Pożarnej w Tarnowie na ulicy Klikowskiej, gdzie w sobotę 3 września odbędzie się taki mały piknik, w którym będziemy przede wszystkim zbierać krew. Będzie to taka pierwsza mundurowa akcja zbiórki krwi pod nazwą Ratuj życie razem z nami. Jeszcze raz serdecznie zapraszam mieszkańców Tarnowa oraz powiatu tarnowskiego chętnych do oddania krwi. Mam nadzieję, nie zabraknie. Na każdego dawcę czeka miły, ciekawy upominek.
Początek akcji na obiektach Państwowej Straży Pożarnej w Tarnowie przy ulicy Klikowskiej już w najbliższą sobotę od 9:30 do 14:00.